Chciałbyś odblokować legendarne zbroje dla konia w Skyrim, ale nie do końca wiesz jak? Ten poradnik jest dla Ciebie. W Skyrim Anniversary Edition nie tylko znajduje się masa modyfikacji i wszystkie oficjalne rozszerzenia, twórcy wzbogacili tytuł także o legendarny kosmetyczny dodatek, który utorował drogę dla mikropłatności w grach. Nazwano tę zbroję legendarną dlatego, że powszechnie uważa się, że rozpoczęła modę na mikropłatności w grach typu single player. Wspomniana zbroja zadebiutowała w 2006 roku jako kosmetyczny dodatek do gry The Elder Scrolls 4 Oblivion, która miała premierę w tym samym roku. O ile sama obecność takiego elementu nie budziła żadnych kontrowersji, graczy rozwścieczył fakt, że aby odblokować złoty pancerz dla wierzchowca, należało zapłacić raptem 2,5 dolara. Jeśli zdecydowaliście się zakupić tegoroczną specjalną edycję Skyrima i zastanawiacie się, jak odblokować legendarną zbroję, tym razem dostępną bez dodatkowych opłat, już spieszę z pomocą. Pancerz widnieje na liście polecanej zawartości w klubie twórczości, skąd należy go pobrać. Łatwy dostęp do klubu twórczości znajdziecie z poziomu menu gry. Zawiera on masę ciekawych rzeczy, warto przewertować. Wchodzicie i zaznaczacie dwie końskie zbroje. Następnie wystarczy, że ponownie uruchomicie grę i udacie się do handlarza bronią w Białej Grani. Jego warsztat nazywa się U Amazonki. U niego nabędziecie pancerze. Oba są w tej samej cenie, 500 septimów, ponieważ należy wspomnieć, że zbroja dla wierzchowca dostępna jest w dwóch wariantach, stalowym i elfim. Od tej pory możecie zmieniać pancerz w stajniach u sprzedawcy koni. Jednak za każdym razem, gdy zdecydujecie się na inny pancerz, musicie zapłacić 50 septimów. I to tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że pomogłem. Nie zapomnij zostawić łapeczki i suba. Cześć! Zasubskrybuj kanał Adam Raziel i zaznacz dzwonek. Dołącz do zastępów Raziela, czyli grupy na Facebooku. Sprawdź Instagrama oraz wesprzyj kanał i dołącz do Enochiańskiej Armii w oczekiwaniu na nowe filmy, których staniesz się patronem. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.